Drogi dzienniku, drogi papieżu. Kolejny tydzień minie mi prawdopodobnie, oby nie, bez tulenia. Tak powinien do tego podejść człowiek samotny. Zapędzony gdzieś jakaś misja, praca. Ja wyszczuplenie w pracy i w tym pocieszenie, że właśnie już, bo już wyszczuplałem sporo. Myśl taka, tydzień bez tulenia, głaskania, tulkania, całkowania, kisowania, całowania, tulenia, głaskania, masażu wspólnego, wzajemnego opiekowania się sobą, stanowienia opiekuńczości, całkowaniem, tuleniem, głaskaniem, rozmową, spacerem, odwiedzeniem czegoś gdzieś ciekawego muzeum, zabawnie, zabawowo, dożywieniem się nawzajem na drodze i w muzeum, to zadbanie, podróży, do posileniem, właściwa modlitwa, stanowienie, podejście i powrót, tulkanie na drodze też, całowanie, miłowanie, kochanie, kochanie, dzieci płodzenie, posiadanie i o dzieci dbanie, chrześcijańsko dbanie. Już nie mogę się doczekać. Żeby udało mi się w sierpniu, bo już jest lipiec i to jest spore, spora część, bo to jest połowa lipca już. siedemnastego lipca. Żeby udało mi się chociaż maksymalnie do końca sierpnia wyszczupleć. Na dzisiaj biorę plany, przy, przybieram specjalne. Od dzisiaj żadnych czekolad w domu. Żadnych. Jak weźmie mi ochotę na słodkie, wezmę trochę makaronu, tak jak planowałem, makaronu, żeby glikemię uzupełnić, bo to jest potrzeba glikemii, że podpowiada nam glikemię, żeby uzupełnić. To wezmę glikemię, nie cukry proste właśnie, yy, tylko węglowodany bardziej złożone, z tymi yy, bardziej złożone są lepsze odżywczo. Makaron też tuczy, ale w dużych ilościach. W niewielkiej ilości yy, podtrzyma tylko mi glikemię, uzupełni wartości aurolowatości, ustanowienie aurolowatości funkcjonalnej, funkcjonującej jeszcze lepiej. I banany. Banany właśnie muszę brać ze sklepu, banany, zakupywać i w nocy, kiedy potrzeba mnie bierze łaknienie, tak jak w dżungli, in the jungle. I to właśnie dużo daje właśnie, bo stanowi swoje mózgowie do posilenia, dopamina, obrona przed jakimś tam y, osłabieniem. Rano sól, kiedy potrzeba właśnie takiego, ojejku, ale ciężko wstać. Sól, rano skruszyć sól, wziąć sól, zaraz się nie podnosi, człowiek się przebudza szybciej, lepiej, sprawniej. Makaron, jajko, yy, sól, yy, maślanka, w pracy kawa, makaron, jajka, banany, maślanka.
I tak właśnie schudnąć w ten sposób da radę. Wierzę, że tak, bo mi to ładnie szło właśnie, tylko teraz zapychałem się prawie, praktycznie prawie codziennie przez ten okres yy, czerwca, lipca, prawie codziennie wieczorem po pracy czekoladą. I to jest właśnie błędne, bo to gdybym tego nie robił, prawdopodobnie miałbym już szczupły brzuch. Bo czekolada jedna, dwie wieczorem, plus jeszcze ciasto, ciastka, to właśnie obtucza jeszcze, tym bardziej, że my już jesteśmy po pracy, spoczynek. W ciągu dnia człowiek jak podje jeszcze, to porusza się, porusza, to jeszcze inaczej, ale właśnie przed snem, tym bardziej ja jeszcze biorę tabletki yy, takie specjalne, psychiatryczne na, na uspokojenie w, w nocy, żeby sobie spokojnie się wyspać. Nie ma z tym problemu, ale właśnie psychiatra przypisał, żeby nas spokojnie, na pewno miał, nie miał problemu z wyspaniem się, żeby funkcjonował sobie spokojniej. Oczywiście miłość wszystko odmieni. Kiedy spotkam kobietę, to nie będę potrzebował żadnych jakichś takich uspokajaczy, wystarczy seks, dobry seks, uspokojony organizm, tak samo żadnego litu na uszczęśliwienie krwi, który jest zawarty co prawda w mineralnej wodzie i w pomidorach, ale w seksie właśnie. Uszczęśliwienie krwi, uszczęśliwienie, biochemia, biologia i wtedy wystarczy odwiedzić psychiatrę, psychologa i powiedzieć właśnie, że dziękuję za współpracę, ale czuję właśnie, że yy, wszystko przebiega pomyślnie, właśnie nawet zrobić eksperymentalnie sobie miesiąc bez tabletek i że wszystko fajnie w porządku, także dziękuję. Dziękuję za, yy, za, za tego, wszystko dobrze mi idzie, że pracuję, w pracy mi wszystko dobrze idzie i że właśnie o dziwo właśnie, że od miesiąca nie stosowałem tabletek. Z partnerką wszystko w porządku, fajnie, wysypiam się, także dziękuję bardzo serdecznie, ale właśnie, że chcę unikać wszelako jakoś nadprogramowatości w dietetyce, tym bardziej jeśli chodzi o chemię. Ale do tego jeszcze dojdzie. Życzę sobie jak najwcześniej znalezienia sobie partnerki właściwej, czyli chrześcijanki. Chrześcijanki, która chce właśnie się tulkać, całować, głaskać, kiskować, rozmawiać i żyć miłością, nie chęcią władzy, posiadalności nad kimś, dominacji czy królowania, czy, czy czegoś takiego, choćby ktoś pokusił, tylko właśnie do miłości, stanowienia takiej spokojeczku, że są starszyzna narodów, narodów wszystkich, w innych bardziej rozwinięci, bo są bardziej dalej od Zithaingu, od komunizmu, byli jak w Irlandii na przykład, i bardziej rozwinięci, bardziej właśnie tacy serdeczni, miłosierni bardziej. No a w Polsce też są, też są, na szczęście. Gdyby nie było, to by, to by mnie tutaj nie było. Że są dobrzy chrześcijanie, których się mija często na drogach, wituje się w sklepach, także fajnie. Niedługo dłużej, bliżej miasta, zamieszkanie w lutym.
I wtedy stadnie bliżej, bo lepiej hulajnogę, że właśnie zarobię teraz na hulajnogę i po zarobieniu na hulajnogę zarabianie na zęby. Zrobienie zębów. Po zrobieniu zębów zaoszczędzenie sobie, na, najpierw zrobić ten ząb, ten zrobić, zrobić ząb. Później zarobić, zrobić tutaj ząb. Będę musiał, ten co ja zrobiony, tylko żeby zrobić go jeszcze tak dokładnie tą specjalną plombą, drogą tysiąc czterysta czy tysiąc sto czterdzieści, czy jakoś tak. To żeby mieć na to. Ten będzie kosztował pewnie też, z, bo to jest jeden, około pół, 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 tysiąca, pół, pół tysiąca myślę, że może kosztować. Resztę zaoszczędzić właśnie na posiadalność właśnie swojej realizacji siebie, na utrzymanie. Gdy przyjdzie w grę, jeśli przyjdzie oby nie zmiana pracy, miejsca pracy, no to wtedy no myślę, że właśnie u pana Krzysztofa w tych sokach to da radę właśnie fajnie wy-, zaistnieć, bo to fajnie idzie za wypromować, żeby ludzie przyszli, przychodzili, kupowali te soki. No tak przy okazji, jakby do warzywniaka, że przychodzili, kupowali te soki, to czemu nie? Jest to takie innowacyjne, ciekawe, ale ja przygotowany już, nauczony na zaś funkcjonować, myśląc, że na zaś rozumując, to się widzę właśnie w, jakby co, w, też nie problem spokojnie się zatrudnić w jakiejś innej firmie, tylko żeby mieć hulajnogę, że po prostu wsiadam do autobusu, nawet do autobusu, jadę do autobusu hulajnogą, wsiadam do autobusu, nie płacę za hulajnogę, z autobusu wysiadam i jadę hulajnogą i zaoszczędzam, jakby ktoś przeliczył w, w stosunku do roku, ile, ile ruchu człowiek musiał iść, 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 a hulajnogą ile za ciu, czasu zabrało czasu, a ile czasu się zaoszczędziło. Czasu ile się zaoszczędziło. Ile czasu się zaoszczędziło. Dużo. Na miłość z kobietą. I atrakcję, jak w kurorcie uzdrowiskowym. To jest atrakcja miłości, kobieta, miłości, innym życzę też. Miłości, modląc się w kościele, żeby innym się też udało znaleźć spotkanie, że mogą księdza robić, mogą poprosić ludzie, albo po prostu się pomodlić i ruszyć przed siebie i szukać sobie tak kobiety. Tak samo ja właśnie zresztą z-, z-, zachciewam. Zawsze jest też opcja, możliwość, ale ja właśnie będę korzystał z opcji możliwości w kościele zamodlenia się. Jest też Tinder, jest też Badoo. Co prawda jest to odpłatne, ale właśnie też ten Tinder jest taki na pokuszenie właśnie, że tylko ja teraz jeszcze nie, bo jestem jeszcze trochę otyły. Czekam najpóźniej do końca lipca. Teraz pisać książkę, no już jest prawie koniec lipca. Tylko z tym, że właśnie od dzisiaj czekolady nie hasło, schudnięcie tak. Miesiąc powinno właśnie bez czekolad, bez słodyczy wieczorami, a w pracy w makaron stosując oczywiście. W domu też makaron, banany, tylko makaronu niedużej ilości, tylko taka odrobinka. Tak jak mam tutaj przygotowane.
W jednym z kubków makaron, makaron rosołowy, odrobina ilości i to wystarczy, że właśnie glikemia jest uzupełniona, nie ma dołkowatości, gdzie potem jest łaknienie za, za słodkim, za mlekiem matki, albo za właśnie najlepiej y, czymś słodkim, co nam uzupełni mózgowie, czyli właśnie jest ciągota za, za batonami, z czekoladą, co podniesie nam na chwilę chociaż glikemię. Ale tu wystarczy makaron, który podniesie nam takie przestawienie w nawyku, w nawyczeniu swoim, stanowienia swojego realizacja w chrześcijaństwie, w swoim żywocie, że właśnie z, zamiast takich prosto, prostych cukrów zastosować złożony bardziej, który w nawyczeniu właśnie spełnia swoją rolę, funkcjonalność i właśnie idzie to wdrożyć w swoim nawyczeniu w domu. I banany. Banany dopaminka i dobry smak, taki słodki, mięciutki, nie tuczy. Oczywiście yy, wzdyma trochę brzuch, wydyma trochę brzuch nam się bardziej po słodkich owocach, ale na za godzinę, za dwie godziny czy rano jesteśmy znowu szczuplejsi, szczupli normalnie, w sensie szczupli, że banany nas tak nie naprawdę nie tuczą, owoce tak naprawdę nie tuczą na długo, tylko tak na, na chwilę. A potem człowiek szczu, szczupły jest znowu bardziej. A czekolada? No czekolada to trudniej jest to spalić kalorie po czekoladzie. Tak zauważyłem przynajmniej ja, osobiście na sobie. Także plan jest, żeby już ten kiskować móc. To jeszcze będzie tydzień, to będzie miesiąc jeszcze bez kiskowania, ale nie powiedziane, możliwe, że taki trochę z tym małym, niedużym brzuchem, bo rano będę miał znowu mniejszy. Już teraz tym bardziej właśnie, że, że przystępuję na specjalna dieta, to jutro w planie mam właśnie to, co mam w planie i chciałem to zrealizować właśnie jutro. Zaraz napiszę od razu es em es-a do pana Krzysztofa i sprawę załatwię. Tak należy.